Witajcie w kolejnym filmie z C S G O, a dzisiaj zajmiemy się bunny hopem. Jest to odświeżona wersja poradnika z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie właśnie pokazałem różne podstawy bunny hopa i dzisiaj również tym się zajmiemy. Niektóre rzeczy się zmieniły, ponieważ na przykład doszły komendy, dzięki którym możemy ćwiczyć bunny hopa na serwerze lokalnym, czy też strafe'y. Tak więc dzisiaj poradnik odnośnie bunny hopa, jak go wykonywać, jak go ćwiczyć i przede wszystkim jak go wykorzystać. Więc na czym ten bunny hop polega? Bunny hop przede wszystkim polega na ciągłym podskakiwaniu. Podskakujemy w momencie, kiedy lądujemy i do tego wykonujemy strafe'y. Strafe'y są również bardzo ważną częścią w bunny hopie. Strafe'y polegają na tym, żeby poruszać się w prawą i w lewą stronę w momencie, kiedy jesteśmy w powietrzu. Więc wszystko polega na tym, że na początku się rozbiegamy, wykonujemy skok, od razu po skoku w powietrzu puszczamy W i wykonujemy strafe w lewą albo w prawą stronę. Strafe wykonujemy poprzez przytrzymanie klawisza na przykład D i przeciągnięcia myszki w prawą stronę. Potem lądujemy na ziemi, od razu wykonujemy skok i robimy kolejny strafe w lewą stronę, przeciągając myszkę w lewą stronę i trzymając klawisz A. I tutaj ważne jest to, przede wszystkim, żeby w powietrzu nie trzymać W i żeby mieć jak najlepszą synchronizację ruchów myszki z klawiszami A i D. I dzięki temu mamy największą prędkość, ponieważ dzięki strafe'om nabieramy prędkości. Normalnie poruszając się z kosą albo z bombą, poruszamy się z prędkością dwieście pięćdziesiąt velocity, to jest maksymalna taka normalna wartość, ale jeśli wykonujemy te strafe'y, to nasza prędkość przekracza dwieście pięćdziesiąt. I na tym właśnie nam zależy, żeby się jak najszybciej poruszać dzięki właśnie strafe'om i wykonywać do tego skok. Tak więc jeśli wykonujecie bunny hopa i wasza prędkość wynosi mniej niż dwieście pięćdziesiąt velocity, to taki bunny hop z reguły nie ma większego sensu, chociaż w niektórych przypadkach dalej warto jest wykonywać bunny hopa nawet z taką prędkością, do tego za chwilę przejdziemy. Warto również wiedzieć, że w momencie, kiedy przekroczymy prędkość dwustu osiemdziesięciu pięciu velocity, to potem przy następnym skoku nasza prędkość zostanie zresetowana do właśnie dwustu osiemdziesięciu pięciu punktów velocity, a to po to, żeby po prostu nie robić zbyt szybkiego bunny hopa. Warto tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że możemy robić bunny hopa z dowolną bronią, nawet i z A W P, ponieważ broń nie ma żadnego wpływu na wykonywanego bunny hopa, ale warto na samym początku wyciągnąć kosę albo chociażby pistolet, rozpędzić się do dwustu pięćdziesięciu velocity albo do dwustu czterdziestu w przypadku pistoletów i w momencie, kiedy już osiągniemy taką prędkość, to wtedy już sobie możemy zmienić broń, na przykład nawet i na A W P i wykonywać skoki, ponieważ w późniejszym czasie podczas robienia bunny hopa ta broń już właśnie nie ma wpływu na waszą prędkość. Warto jeszcze wspomnieć o bindach, które w tej chwili widzicie na ekranie. To są bindy do robienia bunny hopa. One polegają na tym, że w momencie, kiedy przeciągamy scrolla do góry albo do dołu, to wtedy wykonujemy skok. Dla wielu osób jest to zdecydowanie łatwiejsza opcja niż robienie bunny hopa na spacji, więc również możecie sobie to przetestować, jeśli nigdy nie sprawdzaliście i zobaczyć, czy będzie wam się łatwiej na tym wykonywało bunny hopa. Wszystkie komendy oraz bindy, które będą w tym filmie, również znajdą się w opisie tego filmu, tak więc jak coś, to tam wszystko znajdziecie.
Tak więc podstawy bunnyhopa i jak to wszystko ogólnie działa mamy za sobą, a teraz możemy przejść do tego, jak tego bunnyhopa ćwiczyć. Bunnyhopa najlepiej zacząć od serwera lokalnego, wchodzimy sobie na serwer lokalny i tutaj zaczynamy próbować robić to, co przed chwilą powiedziałem. Ale zanim do tego przejdziemy, warto również zdecydować, na jakim tick rate'cie chcemy robić bunnyhopa, ponieważ na sto dwudziestoośmiotikowym serwerze ten bunnyhop nieco się różni. Chociażby na sto dwudziestoośmiotikowym serwerze nieco szybciej nabiera się na prędkości i są ogólnie inne timingi podskakiwania. Jeśli gracie na serwerach sto dwudziestoośmiotykowych, czyli jeśli gracie na na przykład S E I albo Faceicie, to na serwerze lokalnym warto włączyć sobie sto dwadzieścia osiem tiku. Możecie to zrobić w parametrach startowych na Steamie, wpisujecie tam parametr startowy tick rate sto dwadzieścia osiem. Jeśli gracie z kolei na sześćdziesięcioczterotikowych serwerach, gracie na matchmakingu, to powinniście tutaj ustawić sześćdziesiąt cztery albo całkowicie usunąć ten parametr. Oprócz tego w konsoli warto również sobie wpisać komendę cl show pos jeden. Dzięki temu w lewym górnym rogu ekranu pojawi Wam się Wasza aktualna prędkość, która również może się przydać do wykonywania bunnyhopa. Więc jeśli mamy już to wszystko przygotowane, to warto wejść sobie na mapę The Nuke, ponieważ tutaj jest dużo prostego terenu. Na prostym terenie najłatwiej się robi bunnyhopa, ponieważ jeśli są jakieś pagórki na mapie, to już te timingi będą inne. I tutaj na sam początek polecam poćwiczyć sobie strafe'y, czyli biegniemy i wykonujemy skok, skręcając w lewą albo w prawą stronę. Najważniejsze jest to, żebyście nie trzymali W i sprawdzali, jaką prędkość macie w lewym górnym rogu ekranu. Jeśli ta prędkość wynosi więcej niż dwieście pięćdziesiąt velocity, czyli na przykład dwieście sześćdziesiąt, bo z reguły taka prędkość właśnie jest podczas wykonywania strafe'ów, to znaczy, że wszystko jest ok. Jeśli nauczycie się robić już te strafe'y, to warto do tego dołożyć te właśnie skoki. Czyli biegniemy, podskakujemy, robimy strafe i potem po zderzeniu się z ziemią wykonujemy kolejny skok i sprawdzamy, jaką prędkość po wykonaniu skoku mamy. Jeśli ta prędkość wynosi mniej niż dwieście pięćdziesiąt velocity, to znaczy, że skok się nie udał i powinniście próbować dalej, aż ta prędkość będzie wynosiła więcej niż dwieście pięćdziesiąt velocity. Nie próbujcie szczególnie na samym początku wykonywać kilka skoków, ponieważ jest to naprawdę trudne. Próbujcie po prostu po jednym skoku sobie wykonywać, aż w końcu załapiecie ten timing. Nie zawsze to wyjdzie, ponieważ często jest to random, ale do jakiegoś stopnia można to wyćwiczyć. Jeśli większość skoku będzie wychodziła, to znaczy, że jesteście po prostu na dobrej drodze. W późniejszym czasie do tego bunnyhopa możecie sobie dołożyć broń, czyli na początku rozbiegacie się z kosą, a potem po oddaniu skoku zmieniacie na A W P i na A W P robicie właśnie tego bunnyhopa, tak żeby sobie po prostu wyćwiczyć ten moment zmiany broni. Oprócz tego, co Wam pokazałem przed chwilą, również możecie wpisać sobie w konsoli komendy, które w tej chwili widzicie na ekranie. One spowodują, że włączymy automatycznego bunnyhopa, czyli będziemy podskakiwać trzymając spację, nie musimy się tutaj martwić o timing, o klikanie spacji i tak dalej. I co prawda nie nauczy nas to właśnie timingu podskakiwania, ale może nas to nauczyć wykonywania strafe'ów. Po prostu odpalamy sobie te komendy i skaczemy sobie po mapie. Również możecie sobie pobrać na przykład mapy bunnyhop, na których skacze się po różnych blokach. Dzięki temu również sobie te strafe'y wyćwiczycie. Możecie również odwiedzić jakieś serwery K Z, gdzie będziecie skakać na scroll albo na spacji bez auto bunny hopa po różnych blokach i granie na takich serwerach również znacząco poprawi wasz movement, jak i samego bunny hopa. Oprócz tego na mapie również sobie warto poćwiczyć różne skoki, szybkie wskakiwanie na różne skrzynki, ponieważ do tego bunny hop również się nadaje i tutaj właśnie jest ten moment, kiedy wasza prędkość nie musi wynosić więcej niż dwieście pięćdziesiąt velocity, ponieważ skakiwanie na różne skrzynki i tak dalej może mieć mniej niż dwieście pięćdziesiąt velocity, a i tak będziecie robić to szybciej niż normalnie. Tutaj na przykład macie, jakbym skoczył normalnie bez bunny hopa na tę skrzynkę, a w tej chwili widzicie, jakbym to zrobił na bunny hopie i takie skoki warto sobie ćwiczyć, ponieważ właśnie głównie do takich skoków tego bunny hopa będziecie wykorzystywać. I teraz właśnie przechodzimy do tego, jak tego bunny hopa właściwie wykorzystywać w grze. Więc przede wszystkim trzeba wiedzieć o tym, żebyście nie próbowali podskakiwać trzy, cztery, pięć razy. Co prawda jest to możliwe, są takie klipy w internecie, gdzie ktoś zrobi nawet i dziesięć skoków, ale jest to mega, mega trudne i zazwyczaj po którymś skoku po prostu zostaniecie spowolnieni. Więc jeśli chodzi o wykorzystanie bunny hopa, to najlepiej po prostu podskoczyć sobie raz, dwa razy. Przede wszystkim można to wykorzystać, żeby skoczyć gdzieś szybko za róg. Do tego również przydają się strafe'y. Możecie wykonywać tego bunny hopa, żeby szybko wychylić na przykład z A W P, żeby zaskoczyć przeciwnika. Możecie również bunny hopa wykorzystać przede wszystkim do wskakiwania na różne skrzynki, do skracania różnych dróg. To naprawdę mega się przydaje. Bunny hopa możecie również wykorzystać, żeby szybko przeskoczyć sobie przez okienko na mirażu. Generalnie jest dużo takich miejsc na mapie, czy też momentów, gdzie tego bunny hopa po prostu można wykorzystać i niekoniecznie tu chodzi o to, żeby poskakiwać kilka razy, po pięć sześć razy, ponieważ jest to mega, mega trudne, ale jeśli chodzi o takie podskakiwanie raz, dwa razy, to myślę, że jak najbardziej można sobie to wyćwiczyć i często to fajnie właśnie wykorzystać w grze. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie kanał. Ja już się w tej chwili z Wami żegnam, dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.